Witam Was bardzo serdecznie, tu Magdalena Atkinson z Gene Keys Polska. E, witam Was w nowym cyklu e, omówienia energii e, pełni Księżyca w połączeniu z interpretacją kluczy genowych na obecne czasy, na obecny moment. Pełnia będzie dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego, pełnia w Pannie. I e, zawsze jest moment pełni takim momentem uwolnienia. I ja zawsze patrzę na tą energię jako uwolnienie się od czegoś, co już nam nie służy. W tym przypadku mogą być to stare wzorce w połączeniu z cieniami kluczy genowych. To, to bardzo tutaj rezonuje. Jest to okazja do transformacji, do uwolnienia, uwolnienia się od pewnych wzorców, a równocześnie uwolnienia marzeń, uwolnienia pragnień, uwolnienia nadziei. I to bardziej rezonuje z energią daru. I co w tej, w tej, w tej mojej kontemplacji postaram się z Wami podzielić, jakie, na jakie dary na obecne czasy, na obecny moment warto zwrócić uwagę i, i może pomogą w takim z dnia, z dnia, z jednego dnia na dzień pomogą w podejmowaniu naszych decyzji i w ogóle kontemplacji tego, co się dzieje na świecie. Także zacznę astrologicznie. To będzie pełnia, która z jednej strony nadal jest silnie związana z energią wodnika, ponieważ w wodniku będziemy mieć Saturna, Jowisza oraz Merkurego. W, w, relacji, w relacjach do, do samych siebie mamy oczywiście Słońce i Księżyc. I tu jest oś Byk, Panna. Również z takich bardzo sprzyjających energetycznie momentów to mamy energię Plutona i Marsa, które będą w trygonie. To jest zawsze energia, która, która łagodzi pewne konflikty, czyli Pluton, który w tej chwili odpowiada za pewnego rodzaju dezintegrację starych modeli, W trygonie z Jowiszem może to być pozytywna energia jakiejś takiej, takiego optymizmu, takiej, takiej energii do działania generalnie. Bardzo może być ona pomocna, zwłaszcza w naszym i, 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 i światowej sytuacji, i naszym personalnym układzie również. Cały czas nam towarzyszy i przez cały rok będzie nam towarzyszyć kwadratura Saturna do Urana. To są trudne energie. Saturn jest, jest, że tak powiem, związany ze strukturami i tym tradycją i tym, co było. Uran jest bardzo nowatorski, chce nowych rozwiązań. I one, te energie nie są, nie są kompatybilne, w związku z czym tutaj mamy konflikt interesów na bardzo wielu różnych płaszczyznach. Na płaszczyźnie społecznej, na, na płaszczyźnie technologicznej. Tu jest pewien rodzaj konflikt interesów. W koniunkcji znajduje się również Merkury z Jowiszem i w tym momencie jest to koniunkcja astrologiczna, one znajdują się w innych kluczach, ale ta energia się wzmacnia, czyli wzmacniana jest komunikacja jakimś pewnego rodzaju optymizmem, ale również może się to wiązać na przykład z przerysowaniem jakiejś informacji, czyli to mogą być jakieś duże informacje. Ta energia nie jest w, w, w jakimś wielkim konflikcie, no i troszkę jest w stosunku do Urana, tak? Także tutaj mogą, można się też spodziewać jakichś takich informacji, no, e, które będą jak gdyby e, pod, pod, jak gdyby wspierać i wyolbrzymiać problem konfliktu między Saturnem a Uranem, czyli tych konfliktów starego z nowym. Także to też taka, taka mogłaby być negatywna y, y, energia i, i manifestacja tego. Co za to, y, jak to ma się do kluczy genowych? Mianowicie y, opozycja klucz, y, Słońca do Księżyca. Y, tutaj mamy dwa klucze partnerów programowych. Klucz trzydziesty siódmy i klucz czterdziesty. I y, jeżeli mówimy, że, że na, na czas pełni jest to okazja do uwolnienia się od pewnych, od pewnych y, y, starych nawyków, tutaj narzucają się dwa cienie. trzydziestego siódmego jest to słabość, jest to nierównowaga płci, nierównowaga elementu y, żeńskiego i męskiego, dominacji patriarchatu na przykład, y, która, która do tej pory y, dominuje w świecie, chociaż niektórzy już mogą to zauważyć, że, że ten układ ulega zmianie i patriarchat y, y, traci na, na, na swoich wpływach, zarówno w strukturach religijnych, w strukturach państwowych również.
A z drugiej strony mamy, mamy cień wyczerpania klucza, klucza czterdziestego, który jak gdyby tą słabość jeszcze bardziej, one ze sobą <laughs> są kompatybilne, tak? Jesteśmy wyczerpani, zestresowani. W pewnym sensie to, to odzwierciedla sytuację, którą w tej chwili mamy. Jesteśmy zmęczeni tą sytuacją koronawirusa, która nas, że tak powiem, już od roku trzyma w swojej garści. I jest to, jesteśmy zmęczeni, czujemy się słabi. I to jest moment, kiedy możemy się z tego uwolnić, z tego starego wzorca ofiary. Do tego przyjdzie właśnie ten element bycia ofiarą. Merkury w komunikacji jest w kluczu pięćdziesiątym piątym, czyli tutaj w pewnym sensie ta... Yy, o nie, to nie jest Merkury, tylko Wenus. Wenus jest w kluczu pięćdziesiątym piątym. Czyli przepiękna energia miłości, która może się czuć urażona, może się poczuć bycia ofiarą tej sytuacji, którą, która jest w tej chwili. My możemy się czuć, że nasze serce jest, jest ofiarą jakichś zewnętrznych, zewnętrznych rzeczy. Tymczasem jest to, można na to spojrzeć inaczej. To jest zachęta do tego, żeby z jednej strony wkroczyć i uwolnić dar trzydziestego siódmego klucza, czyli równości, równowagi między pierwiastkiem męskim i żeńskim, równowagi w naszych relacjach. Z drugiej strony wsparte jest to energią Księżyca, która chce uwolnić dar stanowczości i wytyczania mądrych granic, żeby odpocząć po okresach wyczerpania. Najlepszym lekarstwem jest po prostu wyłączenie się od wszystkiego i wytyczenie takich no, mocnych granic. To może być, może się to objawić na wiele różnych sposobów. Może na przykład tym, żeby słuchać mniej wiadomości, czy, czy mniej czasu spędzać na Facebooku i na innych mediach. To może być jedna z manifestacji również. Aby się, aby się uwolnić od, od bycia, od bycia przemęczonym. A Wenus zachęca nas do, do wolności emocjonalnej. Tak? Ta, ta kochająca Wenus, która oddaje siebie i czuje cierpienie całego świata, bo tak wiele z nas to odczuwa. I to jest bardzo ym, naturalne i w pewnym sensie też jest to proces potrzebny. Ale na tym etapie cierpienia nie można się zatrzymać, trzeba to przerobić i y, to jest taka energia wolności, wyzwolenia w pewnym sensie. Ym, takiej z jednej strony wewnętrznej empatii, a z drugiej strony y, takiego y, otwarcia serca. pięćdziesiąty piąty klucz to jest otwarcie serca, to jest, to jest bardzo taka um, emocjonalna równowaga, emocjonalna wolność od sytuacji, jakakolwiek jest.
Także to też jest takie, taka zachęta, żeby na to w ten sposób spojrzeć. Merkury z Saturnem są w kluczu dwudziestym czwartym, który uzależnia nas. Ja tak sobie myślę, że jesteśmy w tej chwili w pewnym sensie uzależnieni od dramatu. Gdzieś, na, gdzieś, gdzieś wszyscy jesteśmy dotknięci tym, co się dzieje w świecie. Bezpośrednio może się to objawiać ograniczeniami, które są w naszych krajach, na ulicach, w domach, w pracy. I w pewnym sensie możemy być uzależnieni od dramatu, od negatywnych informacji, od przerostu tych informacji, tak? Co oczywiście dalej prowadzi do, do, do wyczerpania, do słabości. I co klucz dwudziesty czwarty chce nam przekazać? Mianowicie, że żeby tą energię y, takiego notorycznego, jak gdyby takiej powtarzalności uzależnienia się od, czy, o, o, czy od wiadomości, czy od alkoholu, czy od czegokolwiek, czy od drugiej osoby nawet, em, trzeba się zatrzymać. Także w tych momentach przerw e, przychodzi wytchnienie, a później nawet rozwiązania i pewnego rodzaju inwen-, inwencja, inwencja twórcza, pomysły nowe, tak, na rozwiązania, e, takie, na które wcześniej byśmy nie wpadli. Em, ale do tego jest potrzebna cisza, wycofanie się, także ta pełnia też jak gdyby, em, może nas do tego też zachęcić. E, em, jeszcze jakie, jakie energie na nas wpływają? Em, y, Jowisz, czyli generalnie taka ekspansyjna, pozytywna bardzo energia. Em, w cieniu musimy uwolnić się od, y, braku kierunku, od, y, ym, zagubienia, tak? Y, a, i pozwolić, aby, y, znaleźć jak gdyby odpowiedź, ym, y, w naszym środowisku, y, w jakim kierunku podążyć. I, y, to jest w ogóle taka energia dotycząca naszej tożsamości, dotycząca, ym, tego, kim jesteśmy. E, I, i warto się na to otworzyć, co do nas przyjdzie, co, na tą, co w tej pełni, e, e, Jowisz, który odpowiada za naszą również rozwój, em, duchowy, co nam chce, e, objawić, e, w tym momencie tej pełni. E, być może pozwoli nam na spojrzenie szersze, na, na znalezienie nowego kierunku, niekoniecznie tego, który jest nam serwowany w mediach. E, Również na nas wpływ ma Mars, który jest w kluczu ósmym. Ja uwielbiam klucz ósmy, przyznam szczerze. I jest to uwolnienie się od przeciętności. Także cień to jest, to jest przeciętność, to jest, to jest to, co tłum lubi. Czyli jak gdyby ta energia zachęca nas do tego, żeby z tym tłumem nie iść. Zachęca nas do tego, żeby mieć własne zdanie, własny styl, własny styl wypowiedzi, ale również własne zdanie. I nie bać się go, może niekoniecznie objawiać, o nim mówić, ale po prostu mieć tą swoje, jak gdyby jakieś takie swoje, swoje własne spojrzenie na różne, na, na, na to, co się dzieje w tej chwili w świecie. Mars jest w dobrej energii z Plutonem, to jest trygon, i przez cały zeszły rok i <laughs> przez jeszcze troszkę tego roku i później na chwilę z, tego, z tej energii wyjdziemy i znowu wejdziemy, ponieważ Pluton w tej chwili, jak i wszystkie planety podczas tej pełni, co też jest ciekawe, wszystkie z perspektywy Ziemi idą do przodu, że nie ma żadnych cofających się, retrogujących planet. I to pozwala też takiej, jest jakieś pewnego rodzaju momentu, jakiś, jakiś możemy się oczekiwać w tym, w tym okresie, że coś pójdzie do przodu w jakimś, w jakimś kierunku, tak? Zobaczymy, w jakim kierunku, tak? Ten, kierun- ten kierunek chce nam wskazać Jowisz z darem orientacji. Także to też jest ciekawe. I Pluton jest przez ten ostatni rok i w tym roku w kluczu psychozy w cieniu, czyli uwolnienie się od psychozy. Ja w zeszłym roku, analizując właśnie te relacje planet, zwłaszcza tych, tych, tych dalekich, które mają bardzo wolny ruch, nic, nic tak mi nie odpowiedziało na to, co się dzieje i jak długo to może trwać, jak właśnie Pluton w sześćdziesiątym pierwszym kluczu, ponieważ już od początku jak gdyby sugerował, od początku zeszłego roku sugerował no, taką dużą psychozę, która nas dotyka i, no, i która, która w jakiś sposób um, jesteśmy manipulowani też przez, przez taki um, no, stan umysłu y, nie do końca y, zdrowy. To, co widzimy, co się dzieje w świecie i jakie są reakcje ludzi. No i w ogóle stan choroby też, tak? Jest, jest, jesteśmy, jesteśmy pod wpływem wielorakich symptomów chorobowych. Choroby naszego układu immunologicznego, choroby w postaci wirusa, ale również bardzo dużo chorób psychicznych, które w tej chwili się są, jeszcze więcej ludzi pada ofiarą tej, tej psychozy.
Rozwiązaniem na to jest inspiracja. Jest znowu znalezienie ciszy i yy, otwarcie swojego umysłu yy, nie na yy, yy, podszepty yy, własnego ego i własnego krytyka i, i, i własnego yy, takiego zagubionego dziecka, tylko otwarcie się na inspirację, na, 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 na taki głos wewnętrzny, który, który ma pomysł, który jest zainspirowany tą sytuacją. Możemy się zastanowić, może jest to w tej chwili czas na to, żeby nas zainspirował do zmian na bardzo dużą skalę. Cały świat. Jesteśmy do tego zachęcani. I pozostał jeszcze, pozostały jeszcze dwa klucze. dwudziesty siódmy, w którym znajduje się yy, yy, Uran. I to jest uwolnienie się od egoizmu i od patrzenia tylko na czubek własnego nosa, a zaproszenie energii altruizmu i bezinteresowności, czyli takiej Uran w swoim takim społecznym aspekcie, bo Uran bardzo działa na właśnie na elementy takie jak, jak, jak sprawiedliwość społeczna, również innowacje, technologia. Chce nas zachęcić do tego, żeby ta technologia nam służyła, a nie nas nie służyła jak gdyby rozwojowi ego i, i naszych własnych prywatnych potrzeb na przykład. I pozostał jeszcze jeden przepiękny klucz, w którym znajduje się w tej chwili długoterminowo Neptun. On już niedługo z tej energii wyjdzie. I to jest energia klucza dwudziestego drugiego, który uwalnia pewnego rodzaju hańbę. Ja to czytam jako hańbę na ludzkości. Jakąś taką naszą ranę, którą nosimy. Ludzie są zhańbieni. Czy to z wami rezonuje? Hmm. Że czujemy się gdzieś podlegli, że ta nasza suwerenność jest, jest w jakiś sposób yy, yy, też yy, zabrana. Yy, dwudziesty drugi klucz to jest, to jest bardzo klucz związany z poczuciem też cierpienia. I yy, chcemy się uwolnić od cierpienia, ale uwolnienie od cierpienia to nie jest odwrócenie się od niego, tylko to jest ogarnięcie, otwarcie serca na to, co się dzieje. Bardzo z nas, bardzo wiele z nas yy, yy, w tej sytuacji, która jest, cierpi, tak? Yy, tracimy osoby najbliższe, są w rodzinach konflikty, różne opinie, yy, mogą być też yy, wyolbrzymione różnego rodzaju yy, problemy, które się kumulują, tak? Finansowe, w relacjach i tak dalej, i tak dalej. I klucz dwudziesty drugi zaprasza do uwolnienia daru łaskawości, czyli takiego łagodnego spojrzenia na to, co się dzieje.
Także tak to się przedstawia. Mam nadzieję, że, że ta krótka interpretacja zachęci Was do waszej własnej kontemplacji i tego, co się w tej chwili dzieje w Waszym życiu personalnym, ale również w takiej perspektywie światowej, tak? W której jesteśmy e, zagubieni jako, jako przeciętny człowiek. E, e, informacji jest bardzo dużo, e, nie wiemy, która jest prawdziwa, jak gdyby jest, jest z jednej i z drugiej strony, e, z trzeciej i czwartej, jest trochę prawdy, trochę nieprawdy. I, i to powoduje, z jednej strony ma to bardzo negatywny wpływ, ale ma też pewien pozytywny, że zamiast słuchać tego zewnętrznego źródła, może jest czas, żeby wsłuchać się w wewnętrzne źródło. Pluton, który, tak jak mówiłam, jest już od zeszłego roku w kluczu sześćdziesiątym pierwszym, w I Chingu nazywa się wewnętrzną prawdą. Także może jest czas, żeby się odezwać do tej naszej wewnętrznej prawdy. Także pozdrawiam Was na ten moment i, i mam nadzieję, że te refleksje na, na pełnię w jakiś sposób też wzbogacają nas. Pozdrawiam serdecznie.